Hej wszystkim! Z tej strony Kate i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu z Pyrkonu. Mamy czwartą trzydzieści rano, a ja właśnie skończyłam się pakować i mam zamiar się położyć spać, żeby chociaż troszeczkę pospać przed wyjazdem. I tak, ja co roku obiecuję sobie, że tym razem zorganizuję swój czas lepiej i zawsze kończy się to właśnie w taki <laughs> sposób. Ale no, nagrywałam i montowałam dla Was specjalnie Dziedzictwo Księżniczek na Gaming Lady, żebyście mieli na niedzielę, kiedy ja będę na Pyrkonie, więc docencie, zapraszam na mój drugi <laughs> kanał. No i nowych widzów oczywiście serdecznie zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, bo moje vlogi z Pyrkonów są trzyczęściowe, jeden odcinek z każdego dnia, więc no, siemanko. I, i biorąc pod uwagę wasze uwagi z lat poprzednich, postanowiłam w tym roku postarać się trochę mniej gadać o pierdołach, a trochę więcej pokazywać wam rzeczy z Pyrkonu i żeby się działo, więc <laughs> zobaczymy, czy mi się to uda. Dzień dobry, idę spać i jedziemy. <laughs> No dzień dobry. Wstałam przed czasem, jaki sobie zaplanowałam i nawet zdążyłam się pomalować, co planowałam zrobić dopiero w Poznaniu, więc nie najgorzej. Nawet nie czuję się jakoś super niewyspana, patrząc na to, ile godzin spałam, bo chyba jakieś dwie, <laughs> więc z dobrą energią zaczynamy ten dzień. Wspaniale. Jedziemy. Okej, dotarliśmy do apartamentu, mamy już wejściówki odebrane e, i zaraz będziemy wracać na targi, ale stwierdziłam, że jeszcze wam pokażę mniej więcej, jaki ten apartament mamy, bo całkiem ładny jest. Oczywiście już troszeczkę bałagan, bo się zaczęliśmy rozpakowywać, ale w ogóle ładne plakaciki mamy w tym apartamencie i tutaj mamy taką kuchnię i salon z noclegiem na trzy osoby. Tu siedzi siostra, w ogóle z siostrą jestem na konwencie! Hej! <laughs> Mamy telewizor, tu jest łazienka, ale to akurat nie ma tam nic ciekawego. I tutaj jeszcze sypialnia, gdzie my będziemy spać. Ładna całkiem. No i jeszcze mamy duży balkon, chociaż może nie będę specjalnie <laughs> pokazywać, gdzie jesteśmy, ale no, ładny apartament. Całkiem przestrzenny w porównaniu do tego, co było w zeszłym roku, ale klimy nie ma. A w zeszłym roku była klima. Ale zapowiada się taka pogoda, że chyba nie będzie potrzebna. Fajnie. Okej, tak żyję. No, siostra się uparła, że ona zawsze czeka, aż ktoś pokaże łazienkę, więc dobrze, słuchajcie, jeszcze pokażę wam, jak wygląda łazienka. Mamy taki duży prysznic, umywalka, mamy pralkę, słuchajcie, nawet i kibelek. Siemanko. Łazienka, jakby nie wiem, ale Aga stwierdziła, że ludzi to zawsze najbardziej interesuje, więc możecie dać znać w komentarzach, czy czekacie, aż wam ktoś łazienkę pokaże, jak pokazuje apartament. <laughs> Lol. <laughs> No co?
Powiedzcie mi, jak bardzo widzicie taką kupę pluszaków i myślicie sobie, ale bym się na to rzucił. <laughs> Mm, tak się zakopać w takich pluszakach. Jezu. Chyba jestem śpiąca.
Kupiłam kolczyki!
Jezu. <laughs> Ale jestem zmęczona. Znaczy, naj-, najgorsze jest to, że jest godzina prawie dwudziesta, a my tak naprawdę niewiele dzisiaj zrobiłyśmy w ogóle. W ogóle Moka! Dzień dobry, bo ty chyba jeszcze się nie pokazałaś na vlogu.
Siemanko. Nie, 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 jeszcze nie.
Moka też jest z nami i najprawdopodobniej nie odklei się ode mnie do końca konwentu.
Dokładnie tak.
Wspaniale. No, więc w sumie to po prostu obeszłyśmy wystawców, pooglądać sobie mniej więcej co mają. Troszkę już pokupowałyśmy, ale może jakiś taki mini haul to zostawię na później. Poza tym, że kupiła kolczyki <laughs> I łapie cosplayerów.
Kupiłam kolczyki.
I ciekawe jest to, że jest zdecydowanie najwięcej cosplayerów Arielki. Ciekawe czemu! Hmm. <laughs> Ale nie no, jest tylko ta, ta klasyczna Arielka w różnych wersjach. I, i na, największym hitem jest to, nigdy nie widziałam wcześniej cosplayu Arielki w tej sukience z końca filmu, tej takiej
Mhm. Z trenem.
srebrnej, tej takiej jak wychodzi z wody na koniec, więc szacun.
Mhm.
Fajnie. No i, i nie wiem, co jeszcze będziemy dzisiaj robić. Nie mamy konkretnego planu. Jest jakiś plan? Jeść. Ogólnie dużo czasu dzisiaj tracimy na jedzenie. <laughs> E, ale no, ja jestem po prostu strasznie zmęczona. Jednak mało spałam w nocy, długo żeśmy tu jechali, potem jeszcze długo było, żeby się tam zakwaterować i żeby Moka do nas przyszła i się zakwaterowała, a żebyśmy potem jeszcze poszli coś zjeść, to tak naprawdę zaczęliśmy konwent o godzinie osiemnastej tak naprawdę, dopiero zaczęliśmy coś tutaj robić, więc no, ale odpoczywamy teraz chwilkę, najprawdopodobniej coś zjemy, nie wiem, i się przejdziemy, nie wiem, zobaczymy, co będziemy robić.
No, coś takiego. I może planszówki później.
Planszówki, ale to raczej w nocy, chociaż nie wiem, czy to bardziej z soboty na niedzielę, nie, nie wiem, zobaczymy. Ale powiem wam, że w ogóle bardzo lubię klimat tego miejsca. Nie wiem, jak się nazywa to miejsce, ale to jest zaraz przy e, tym budynku, gdzie są atrakcje w większości i tu jest ta górka taka, e, bo tu jest zwykle bardzo dużo ludzi. Pewnie widać, że jest dużo ludzi, a mimo to jest tutaj zawsze mega cicho i spokojnie, że można tak usiąść, wychillo-, wychillować, mimo to, że no jest masa ludzi, to jest cichutko. W żadnym innym miejscu na Pyrkonie tak nie ma, <laughs> że macie mnóstwo ludzi koło siebie i chill. Wspaniałe. Więc jak chcecie gdzieś odpocząć, to zawsze tu. Obawiam się, że już dzisiaj nie będziemy robić nic więcej, <laughs> bo stanęło na tym, że żabka, Plant Hunter i mamy nasze spaghetti. W ogóle wow, ja chyba pierwszy raz w życiu na Pyrkonie jem takie domowe jedzenie. Dziwna sprawa, ale jemy i chyba już nie będziemy wracać, bo zbliża się dwudziesta druga i jesteśmy zmęczone <laughs> bardzo. Więc nie wiem, jak Moka przyjdzie, to zobaczymy. No zmęczona jestem, co mogę powiedzieć. No, zdaję sobie sprawę z tego, że ten vlog z pierwszego dnia Pyrkonu trochę mało się działo, w zasadzie to byłyśmy tylko na wystawcach, trochę połapałam e, cosplayerów i tyle, <laughs> e, ale no Za późno zaczęłyśmy, bo jechaliśmy po prostu długo tutaj. Eee, co tak wzdychasz?
No, jeszcze mój pociąg się opóźnił przecież.
No, a my też tak naprawdę wyjechaliśmy z Bielska wcześniej niż planowałam, a i tak strasznie dużo czasu straciliśmy na zaparkowanie samochodu, odebranie wejściówek i rozjechało się, więc mało się dzisiaj działo, ale ja pragnę wszystkim przypomnieć, że będą jeszcze dwa odcinki z Pyrkonu.
Byłam później.
Zapraszam serdecznie, tu się będzie pojawiać w kartach, jak już będą dostępne na, na kanale. Więc zapraszam, bo na pewno drugi dzień, sobota zawsze jest najfajniejsza, na pewno się będzie bardzo dużo działo i na pewno ten odcinek będzie dłuższy. Więc naprawdę zapraszam, zachęcam. A teraz jeszcze na zakończenie, żeby Was nie pozostawić z takim smuteczkiem na koniec, taki mini haul powiedzmy, bo kupiłam gejowe rzeczy. <laughs> Są śliczne. Mam, mam takiego y, kotka z Cheshire y, na, na tęczowej fladze i mam kotki kosmonauty na y, lesbijskiej fladze. I są śliczne. I to w ogóle zła jestem strasznie na siebie, że kupiłam ten wachlarz, bo stwierdziłam, że w sobie tego nie chcę, ale na pewno będę potrzebować wachlarza, a już od dobrych dwóch Pyrkonów cały czas poluję na y, stoisku Jatty, bo Jatta zawsze jako swoją taką reklamę, jako takie ulotki powiedzmy, rozdaje takie wachlarze, nie? I zawsze chciałam dorwać i mi się nigdy nie udało, więc stwierdziłam w tym roku, dobra, pewnie znowu mi się nie uda, kupię. To się wydarzyło dosłownie dziesięć minut później, pięć minut później,
Coś takiego, no. Ja mam z Jatty.
bo ja ci powiedziałam, łap tamtego pana! Więc, no.
I ja pana zachodzę od tyłu i pro, proszę, y, mogę, mogę, mogę dwa, mogę dwa?
No więc
A pan taki, co się dzieje? Kto mnie tutaj?
przynajmniej mam ładny tęczowy, ale strasznie, jeśli mam być z wami szczera, przepłaciłam za te rzeczy, bo to nie jest warte takich pieniędzy, jak, jak zapłaciłam, bo ja za, tą, za te dwie flagi i za wachlarz zapłaciłam siedemdziesiąt sześć złotych. Jakby, ale na Pyrkonie to się robi, żeby mieć fajne pyrkonowe rzeczy, nie?
Dużo.
Nie dlatego, że to, to nie, jakby. Ale Aga przynajmniej kupiła sobie coś sensowniejszego, tylko teraz jest w łazience, więc pokażę za nią. Ma taką bluzkę z Spider-Catem. Fajna. No i jeszcze ma kolczyki z awokado, ale ma je na sobie.
Tak, bo ja, ja dorwałam kolczyki Boby.
<laughs>
Nie łapię ostrości.
Tak. Nie mam zielonego pojęcia. Coś tam łapie. <laughs>
Coś tam łapię. Y, Boba na maczy bodajże. Y, I powiedziałam jej, że ej, słuchaj, tutaj fajne, zobacz.
No, ja tam w ogóle ponagrywałam dużo tych kolczyków, to może wam tutaj wrzucę przebitkę, jak te kolczyki tam wyglądały, bo naprawdę ręczna robota to jest zawsze najlepiej kupować po prostu handmade'owe rzeczy, bo warto wspierać twórców, którzy coś tworzą, nie? <laughs> No, ale w sumie to tyle. Tak więc ym, przepraszam, że tak mało dzisiaj, ale musimy po prostu iść spać, wypocząć, żeby jutro było więcej, fajniej, bardziej i w ogóle wszystko, więc zapraszam na dzień drugi Pyrkonu i tyle na razie. Masz jeszcze coś do powiedzenia na dobranoc?
Dobranoc.
Dobranoc, no, do następnego. O, i dziękuję oczywiście moim przekochanym patronom, bo już dwóch udało mi się dzisiaj złapać, a raczej oni złapali mnie, więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję za wspieranie. No i do następnego. Pa, pa!
Pa, pa.